Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Judi i witam was serdecznie w kolejnym już materiale, oczywiście z Pokémon Mega Power. No i słuchajcie, odkryłem bardzo ważną rzecz, bo jak widzicie ciągle jestem na tych dodatkowych wyspach, a w sumie to jednej wyspie. Eee, I coś tu jeszcze jest. Tam na północy oczywiście są pojedynki, ja tam się trochę pojedynkowałem, wbiłem sobie trochę battle pointsów, ponieważ będą one potrzebne, ponieważ zapomniałem, że tu jest jeszcze jakiś statek. A i owszem, jest i statek. E, zresztą fajnie się tam walczy, ale dość trudno, słuchajcie, no bo są za każdym razem trzy walki, spotyka się naprawdę różne postaci, e, z którymi do tej pory się walczyło, no więc nawet fajny sposób na zabicie nudy, no i trochę tam e, poćwiczenie, pozdobywanie hajsu, no i oczywiście battle pointsów. A te punkty są o tyle ważne, że teraz gdy podejdziemy do tej łodzi, koleś mówi nam tutaj: cześć Judi, czy jesteś gotowy, żeby wyruszyć? I gdzie chcesz podróżować? No i zaraz zobaczycie, o co chodzi. Nie zapomnijcie standardowo zostawić łapki w górę. I teraz mamy mnóstwo wysp. Mamy siedem tych wysp, oczywiście nazwanych po prostu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i wyspa siódma. Oprócz tego mamy Navel Rock oraz Birth Island, czyli wyspa narodzin, co od razu mi się kojarzy z Arceusem, ale któż wie, jak to będzie. I teraz jak chcemy podróżować, to nagle dostajemy informację: wybacz, ale nie masz One Island Visa, czyli wizy na wyspę jeden. Czy chcesz zdobyć wizę na tą wyspę, potrzebujesz, żeby zapłacić dziesięć battle pointsów. I to jest sposób, w jaki koleś nas wyzyskuje i wyzyskuje od nas punkty. Pewnie sam nie potrafi walczyć. Jedyny sposób, żeby zdobywać battle pointsy, to jest właśnie szantaż na mnie, taki, widzicie, emocjonalny, żeby oddać mu te dziesięć battle pointsów w zamian za przepłynięcie. No dobra, no zapłacimy mu. Dostajemy wizę na One Island, świetnie. No i teraz mogę się tam wybrać. I prawdę mówiąc, może tak po kolei będziemy sobie te wyspy zwiedzać. Friends Gather at Not Island. Ciekawe, czy to jest w ogóle te wyspy są wręcz identyczne, jak to były do tej pory w grach z trzeciej geny, czyli Fire Red. Przecież ktoś może powiedzieć, ej, Fire Red to jest pierwsza gena. No a tak właściwie to, to trzecia. Ci, mam nadzieję, że ogarniacie wszyscy. Taka nadzieja. Dobra, tutaj nic nie ma, widzę. Dobra, bo tu będzie ta góra. To byłaby normalnie góra, gdzie Moltresa można było spotkać. Expedition the Pokemon World, Pokemon Center. Uuu, różni się czymś. Dobrze cię widać. Jestem Celio. O kurcze. Buduję tę maszynę, żeby połączyć się z Billem. No kurde, ile ty już to robisz, stary? Masakra. Tak, wiem, co to jest. Ale zaraz, zaraz, to, to już możemy działać? You can use it here right now. Okej, ale to chodzi o to po prostu, że... Eee, o, niepotrzebnie znowu zagadałem. Że mogę korzystać z tego po prostu kompa i, i tyle, tak właściwie. Eee, dobra, no i, no i co? Ej, zaraz, zaraz, zaraz. Czy ty jest, czy ona powiedziała, że jest, czekajcie.
Aha, że... A dobra, że wymieniała się Pokemonami z chłopakiem, który jest tak daleko. Wszyscy mówią, że możemy to zrobić dzięki serio. Już myślałem przez chwilę, że to jest dziewczyna serio, ale źle to, źle to zrozumiałem. Okej, tu na tej pierwszej wyspie była góra, którą oczywiście chciałbym znaleźć, chciałbym zobaczyć, e, ponieważ kojarzę, że tam był Moltres do zdobycia. Kiedyś Moltresa w pierwszej genie, w tych Red, Green i tym podobnych, to zawsze można było przy lidze Pokémon zdobyć. Tutaj trochę było to inaczej. Czy nikt tutaj nie chce walczyć? W ogóle chyba nie mam, no właśnie, nie mam Repela, ale w sumie to nawet dobrze. Zobaczymy, jakie Pokémony można tu zdobyć. Chociaż widzę, że tutaj głównie jakieś Pokémony z pierwszej geny. Geodudy, Vulpixy. No dobra, no to w sumie tak not interesting. Tam nie przejdziemy. No, z tobą... Ej, te wyspy są identiko, identiko, my friends. Dobra, naprawdę, one się chyba niczym absolutnie nie różnią. Ej, serio, Mega Kuroku, co się z tobą dzieje? Czemu ty nie potrafisz nagle trafiać w takich easy przeciwników? No nie wiem, co jest grane z nim. Ale serio, coś, coś nie mógł trafić. Dobra, czyli teraz powinniśmy pójść do gorących źródeł, dokładnie. Eee, to wszystko jest po prostu tak identyczne, że nawet nie ma co tutaj sprawdzać. Ehm, no, no cóż, wyspy są takie same, ale zobaczymy, czy na każdej wyspie rzeczywiście będzie jakaś legenda do zdobycia. Albo w ogóle cokolwiek interesującego. No przekonajmy się. Możemy wejść na szczyt. A może, znaczy w sumie czy możemy, to to nie wiadomo. Dobra, tu można było się gdzieś przedrzeć. Aha, że tysiąc pięćset aktywnych wulkanów, Growlithe. Nie no wiecie co, ja sobie chyba u-, ustawię tego mojego Max Repela. No jednak tutaj co chwilę spotykać jakieś dzikie poksy to, to chyba nie dla mnie. Dobra, o nie, no nie mówcie tylko, że ja będę musiał naprawdę nauczyć. Chociaż nie, może nie będę musiał uczyć się Rock Smasha. W sumie to nie chcę, no bo... No bo po co? Dobra, nie no Kurok, widzisz, ty jak się starasz, to coś, coś tam potrafisz. Nie możesz tak nie trafiać jak Metagross. Dobra, coś tu mamy, jakieś tajne przejście. I zaraz się przekonamy, dokąd ono prowadzi. Okej, cisza, cisza. Cały czas idziemy gdzieś jakby na szczyt tej góry. Okej, mamy przejście. Albo i, albo i jeszcze nie przejście. Dobra, wychodzimy. To jest jakieś szybsze wyjście stąd, ale na razie nie chcę z niego korzystać. Chcę się przekonać, czy tu będzie Moltres. Owszem, ludzie, jest tu Moltres, świetnie. Świetnie, świetnie, dobra, daj, yy, zapiszmy grę. W ogóle słuchajcie, ja nie mam tyle Master Balli, co potrzeba. W ogóle czy ja mam T M-a, którym jest False Swipe? To jest dość cenna informacja. Czy jest T M False Swipe tutaj? Bo ja kupowałem wszystkie możliwe T M-y, ale False Swipe'a chyba w tej grze nie ma jako T M-a. No nie ma chyba. To szkoda. Spróbujemy bez Master Balla. Czy się uda? No ciekawe. Moltres siedemdziesiąty level. Jejku, chciałem użyć ciosu not very effective, a zobaczcie, ile mu zabrało. Ja cię kręcę.
E, dobra, powyrzucamy parę ultraboli, przekonamy się, czy to w ogóle skuteczne, chociaż trochę. Nie mam w ogóle nikogo, kto usypia, kto cokolwiek robi tutaj takiego tym legendom. Mówię, na raz dzisiaj to mnie nie stać, prawdę mówiąc, na tyle e, Master Balli, jakbym chciał. Ale widzę, że łapanie na ultrabole takiego Moltresa to, to nie jest nic przyjemnego. No bo co z tego, że rzucamy jak szaleni, co z tego, co z tego, jak on cały czas, no czasami są takie momenty, że widać, że dłużej jest, ale złapać się nie chce mimo wszystko. Ale fajnie byłoby zdobyć jakąś legendę bez, bez korzystania z Master Balla. Tak, żeby wiecie, w końcu, w końcu złapię kogoś bez Master Balla, żeby nie było. Chociaż ja już widzę, że prawie połowa chyba tych boli wyrzucona, a ten jak wbić się tam nie chciał, to nie chciał. Kurczę, no, no mówię, no bez False Swipe'a to raczej taka ciężka sprawa, bez uśpienia. Ja tutaj nigdy nikogo, wiecie, innych sposobów jakichś nie kombinowałem. Ja mam w tej grze, można powiedzieć, bardzo taki typowo ofensywny skład, który nie potrzebował nigdy taktyki tutaj. No może był Leech Seed, okej, może był Leech Seed, ale poza tym Leech Seedem to ja starałem się nie korzystać z żadnych tam, wiecie, sposobów uśpienia. Takiej taktycznej walki tutaj nie było, można było powiedzieć, że po prostu albo bijemy, albo nie bijemy. Aha, powiem wam, że no łapanie tego poka to jest wielka przyjemność, bez wątpienia. No zresztą widzicie sami, no rzucam te ultrabole. Nie no, chyba wczytamy i spróbuję złapać go po prostu na masterka. Może ktoś inny dzisiaj wleci w tego ultrabola, ale no Moltres chyba, no chyba się skończą, a, a nic z tego nie będzie. Mam takie dziwne wrażenie. Dwa ultrabole do końca, może w ostatniego? Nie. A w timerbola? W timerbola też nie, chociaż powinny działać dobrze. Nie, słuchajcie. Nie chcę się wyrzucić z wszystkich boli, bo ja nie jestem aż tak bogaty. Dobra, Moltres, pokazałeś, że zasłużyłeś na Master Balla. Jak już, jak już chcesz się złapać w tego Masterka, to, to dobrze. To złapię się w Master Balla, niech będzie i tak. Może jakaś inna legenda dzisiaj pokusi się na moje Ultrabole, byłoby mi miło. E, dobra, Moltres złapany. Czyli no, spodziewałem się jego, no to, to nie jest wielkie zaskoczenie, że akurat Moltres występuje na tej wyspie moim zdaniem. E, absolutnie nie jest to zaskoczenie. To co? To teraz bym się chciał stąd wybrać czym prędzej i pójdę sobie chyba na kolejną wyspę. No bo na tej wyspie raczej nic więcej nie będzie. Może się okazać, bo wiecie, bo jak z tego co pamiętam na tych wyspach od jeden do siedem, to tylko na tej wyspie One była taka typowa legenda właśnie, jaką był Moltres. Czy będzie ich więcej? No, przekonamy się wkrótce. Eee, dobrze, czy jestem gotowy? Tak, teraz bym chciał iść na Two Island, ale oczywiście nie mam wizy i muszę zapłacić kolejne dziesięć, no świetnie. Zaraz stracę wszystkie oszczędności, bo miałem ich ponad czterdzieści, czyli na cztery bilety mi może starczyć co najwyżej, a już dwa kupione. Więc no, widzicie jak to wygląda. Ej, no tu jakieś katy, ja już nie mam Pokemonów z tymi T M-ami. Okej, tutaj nie wydaje się, żeby było cokolwiek interesującego. No tutaj jeszcze brakuje tylko gościa, tak, chyba będzie ten sam gościu. Dokładnie. Eee, Bunpa, ej, zaraz Boon Park? A co to jest Boon Park? Ej, no tego nie było.
Jakiegoś Boon Parku, o co chodzi? Aha, właśnie, on powiedział, że Game Corner yy, już nie ma. No tak, ej, może muszę poczekać, aż Ripple się skończy. Dobra, niech się skończy Ripple, może coś tutaj znajdziemy interesującego. Yy, słyszałem, że w, yy, jest jaskinia w tym parku. Gdzie może być ta jaskinia? Nie wiem, też jeszcze nie spotkałem żadnej jaskini, ale od razu mnie to zainteresowało. O, Pikachu można spotkać, Pidgeota, czyli na razie takie Pokemony Asha, nazwijmy to wkrótce, tak po prostu. To jest mały park. Eee, tak, ale on liczy, że znajdzie. Ej, tu wygląda, jakby tu miało być jakieś przejście. A nie, dobra, tam jest jakieś przejście, ale aktualnie nie widzę możliwości, żeby się tam dostać. Beedrill. No nie wiem, nie wiem. Trochę mnie zainteresowali tym. Okej, nawet takie spoko Pokemony występują tutaj, nie można powiedzieć. Ej, bardzo fajne. Pinsiry, Heracrossy. Szanuję. Szanuję, szanuję, ale widzę, że nie może... No, no nie wiem, gdzie jest do końca ta jaskinia może być. O, tu będzie przejście. Dobra, ja myślałem, że to jakieś ukryte i w ogóle. A to po prostu przejście tutaj. Okej, teraz zaczynam wierzyć, że w tej jaskini może być kolejny legendarny Pokémon, ale no, przekonamy się. Coś takiego normalnie nie występowało na wyspie drugiej. Może tutaj, może tutaj coś będzie. O shit, co to jest? Ej, ja nie mam bladego pojęcia, co to za Pokémon. Przysięgam wam, nie wiem, co to jest, kurde. Taka legenda była czarna? Kim ty? Marshadow! O shit. Ej, ale nie poznałem go w pierwszy, na pierwszy rzut oka. O kurczę, jego nie wiem, czy w ogóle mam czymkolwiek obić. To jest, czekajcie, Pokémon walczący i duch. Okej. To co? To czym można walnąć tutaj takim, żeby mu nie zrobił wielkiej krzywdy? W sumie to nie za bardzo mam czym uderzyć. Serio, po prostu nie mam czym uderzyć. Żeby go nie załatwić na hita. No Brick Break mu nic nie zrobi. Ej, serio, kumpel, nie wiem, co ci zrobić. Jorwet, przecież ty też mu nie możesz nic zrobić, nie. Dobra, to jest chyba Pokémon, na którego no chyba od razu pójdzie Master Ball, bo po prostu nie wiem, czym go obić, żeby nie oberwał za mocno. Okej, Marshadow, zasłużyłeś na to. Zasłużyłeś na Masterka. Bez wątpienia. Ej, w ogóle Marshadow, Pokémon z y, siódmej geny. Tutaj. No kto by pomyślał, Marshadow złapany. Ale to jest bardzo interesujący Pokémon. Już jedna trenerka miała Marshadowa, pamiętamy to dobrze. E, pamiętamy, zdziwiłem się wtedy, jak ona, takie było, e, co ona ma Marshadowa, jak to możliwe?
A jednak. Okej, czyli już widzę, że warto było tu przyjść. Dobra, ja będę... Coś tam kasy mam, ale nie pamiętam już nawet, w którym mieście kupowało się, słuchajcie, te Master Balle. Będę musiał trochę przyoszczędzić, yy, pozarabiać i je kupić. Bo coś czuję, że w te Ultra Balle to one się nie złapią. A, wiedziałem. Właśnie wiedziałem, że coś mnie zaraz zaatakuje. Już miałem Repela aktywować, ale too late. Czy tu będzie babka, która pozwoli nam... Zaraz się przekonajmy. Jestem Ultima, tak, strażniczka takich Ultimate Moves. Ale no i raczej... A, tu uczy za Battle Points. I ona uczy tych wszystkich punchy, no w sumie ciekawe. Ice Winda uczy, nie no, nawet ciekawe ciosy, ale no, no ja podziękuję. A ten czego nauczy? What? Nie, nie, kurde, ale bym zużył przez przypadek. Dream Eater, Mega Punch, Mega Kick, Body Slide, Counter, Thunder, Sword Dance'a nawet, proszę, no ciekawostki, ciekawostki. Widzicie, warto może było się tu przyjść. Głównie chyba warto było tu przyjść ze względu na Marshadowa. Nim jestem dość zadowolony. Dobra, czy jestem gotowy? Owszem, teraz bym chciał odwiedzić wyspę numer trzy oczywiście. No tak, dziesięć Battle Pointsów, a jak żeby inaczej. Wyłudzaj dalej ode mnie pieniądze, a ja już nie mam Master Balli, więc no po prostu perfekcyjnie. Perfekcyjnie. Tu zawsze była taka jaskinia, w której koleś starał się znaleźć złoto, a potem były tu gdzieś Dunsparsy. Ale widzę, że tu się chyba niewiele zmieniło. Tutaj absolutnie nie ma, nie ma nic, co by mnie zainteresowało. Idziemy więc do samego miasta. Kiedyś te miasta były atakowane przez te gangi motocyklowe. Tym razem niczego takiego nie ma. Ale na tej wyspie też był bardzo duży las. Jestem Lostelle. A co to za imię od tego, że się gubisz? Miło mi cię poznać. Ym... O, jakiś niebezpieczny Pokémon żyje w tym lesie. E, tak, zostałam zaatakowana przez Hypno, ale na szczęście trenerka zwana Leaf. Aha, uratowała ją. Okej. Okej, okej, okej. To może to wszystko nabiera sensu. Tak, nienawidzą rowerzystów. No bo oni tutaj przybyli. W sumie to byli ten. Aha, to jest twoja siostra ta Lostelle, okej. Okay. Znaczy to bardziej nie byli rowerzyści, tylko motocyk- motocykliści, prawda? No i co, nic ciekawego. Tak, nie można wchodzić nigdy samemu do lasu tego. A ja zaryzykuję i chyba wejdę, prawdę mówiąc. Mm, tak, z jakichś powodów nie lubimy bikersów. No kto by pomyślał, no, no nie wiem. Mm, tak, pójdziesz sobie łowić ryby. Okej, to, to ma sens. Chciałaś spokojne miejsce, masz spokojne miejsce. Mm, aha, ten chce psychicznymi mocami łyżkę rozwalić. No, słuchajcie, nie wzorujcie się tak na Sabrinie. Ona miała po prostu umiejętności od urodzenia, a nie... Nie możecie aż tak bardzo wierzyć, że jak są Pokemony typu psychicznego, to, to są ludzie też typu psychicznego. Sabrina to wyjątek. Eee, dobra. O, tamta nie chciała walczyć, co ciekawe. Dobra, dawaj te repele, bo już się boję. Ile nas tu może dzikich poksów atakować? Słyszałem, że różowy Pokemon żyje w lesie. Różowy?
Kiedyś bym pomyślał, że chodzi o złapanie Mew, ale ja już Mew złapałem. To co może być jeszcze róż... No nie, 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 no kurde, muszę kogoś nauczyć kata, masakra. No nie ma innego wyjścia. No na szczęście tego się nauczy każdy. Poison Ivy. Ja bardzo rzadko używam u ciebie Bite'a, więc oduczymy cię tego. W sumie Cat jest robaczy i też jest dobry, dobry dla tego Pokemona może być. Trzymaj. Trzeba jednak ciąć te drzewka, inaczej nigdy stąd nie wyjdziemy do tego lasu i nigdy stąd też nie wyjdziemy. To chciałem początkowo powiedzieć. Dobra. E, dobra, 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 dobra. Gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz? Jest spokój, jest spokój, nie ma żadnego hipno, nie ma żadnego różowego Pokemona. E, ja tu wciąż nic nie widzę. O shit, to jest Celebi, czy to jest jakiś shiny Celebi? O shit. Ej, chwileczkę. Co to jest? To jest Celebi na pewno, ale on jest shiny. Ej, nie wierzę, shiny Celebi. Do, co to moje oczy widzą? Ciekawe, ile Leaf Blade. Dobra, Leaf Blade zabrał połowę życia, w sumie troszeczkę za mało. No nie mam go za bardzo w co łapać, powiem od razu, tak szczerze. Ale on się złapał na Ultra Balla, no yy, dziękuję Celebi. Time Travel Pokémon, ej nie wierzę, jeszcze zdobyłem go w formie Shiny. Nie wiem, po prostu no, jestem zszokowany, dlaczego ten Celebi był Shiny. Okej, takie coś może zdziwić człowieka. Czy to jest ca- cały ten las? Czy już tu nic więcej nie znajdziemy? Obstawiam, że nie, bo to, że znaleźliśmy tutaj Shiny Celebiego, to to już jest wystarczająco moim skromnym zdaniem. Właśnie udowodniliśmy, że na tej wyspie... No, co wyspę jest jakiś legendarny Pokémon, no a jednak Shiny Celebi potrafił zaskoczyć. Serio, nie wiedziałem do końca, co może być, co to może być za pok, no ale okej, już, już wszystko wiemy. Dobra, jesteśmy teraz na wyspie numer cztery. Ja już nie mogę się doczekać. The Warm Blue Flow Island, tak. Ciepła wyspa, ładna, T P, I T P, I T D. Yy, no a to jest w sumie ten. Dobra, Lorele, tak, Lorelei ma tutaj swój dom. Zawsze miałem problem z jej imieniem. Może ją znajdziemy to. Trener nazywający się Red przybył na tą wyspę kilka lat temu. Tak, jest w Aloli. Też to słyszałem, kolego, też to słyszałem. O, tu jest jej dom, okej. Ale to nie jest ona. Mów do mnie, Lorelei, stranger. Ty nie jesteś nią. Nie wierzę w to. Ej, ty, ty... Zaraz, zaraz, a ty powiedziałaś co jeszcze tam jeszcze? I don't know what will happen in the future, but...
Nie no, to nie jest ono, ja wam mówię. Jest tu mnóstwo y, zabawek, głównie zabawki Pokemonów z trzeciej generacji, startery. Co jeszcze tutaj? Jest Pikachu miał, okej, trochę tego jest, ale... Ale jest tutaj jaskinia, to zawsze tu była. Zawsze była ta jaskinia w tym miejscu i teraz też coś tu może będzie. Zaraz się przekona... No w sumie czego ja mogę się dziwić, jak był... O shit. Chyba nie mogę, muszę to szybciej przechodzić, jeżeli chcę to ogarnąć. Ej, zaraz, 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 zaraz. Co jest grane? Ja mam się rozpędzić, czy o co biega? Ej, to nie o to chodzi, żeby się rozpędzić. Lol. A może ja muszę wsiąść na rower? Ej, bardzo możliwe, że ja muszę wsiąść na jakiś rower, tylko ja nie mam rowera. Shit, co teraz? Ej, no nie mam chyba. A nie, jest, dobra, jest jakiś. Okej, o to chodziło, tylko teraz sobie zablokowałem drogę. Okej, tu chodzi o rower, absolutnie. Już przez chwilę myślałem, mówię tak, kurde, ja chyba nie mam rowera. Okej, dobra, udało się, normalnie ski... No nie, nie tu chciałem. A, a może jednak dobrze, że tutaj. Czekajcie, tylko... Kurde, nie wiem w sumie, czy... Nie, dobra, tutaj raczej nie przejdziemy nigdzie. Tu jest jakaś dziura, tu jest dziura, nie wiem, wpadnijmy w tą. Nie wiem, czy to dobre miejsce, ale chyba... No gdzieś wyjdziemy. I okej, jest tu Articuno. Dobra, słuchajcie, no dzisiaj to idzie dobrze nam łapanie legend, tylko że już więcej i tak battle pointsów nie mam. To jest Articuno. Słabo dostanie od jakiegoś ciosu typu roślinnego, więc w sumie... Wczytajmy na chwilę, co tu się odwaliło? Okej. Okay. Ej, nie wiem. A może to nie tutaj muszę się... Może on przeleciał do innej strony jaskini albo... Ej, szczerze mówiąc to naprawdę nie wiem, co tu się odwaliło. Ej, serio nie wiem. A jakbym tutaj spadł? Ej, nie, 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 on musiał gdzieś odlecieć. On gdzieś jest, tylko ja nie wiem gdzie. Kurde. Ej, nie, dobra, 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 jest, trochę się zmyliłem. Możliwe, że on y, gdzieś jest jeszcze na tej wyspie. Albo jest tutaj, tu trzeba waterfalla użyć, dawaj. Czy to jest szansa, że on może być tu? Okej, tu gdzieś da się przejść. Nie, może gdzieś tu przeleciał. Cały czas wierzę w to. No bo to dziwne, że no podszedłem do Articuno, on... Dobra, tak. Ale mnie Articuno strollowałeś. Ale troll z ciebie. Idziemy, walczymy, przyjacielu. Kurde, odleciałeś sobie kawałeczek. Kurde, bijesz nawet dobrze, ale... Już w sumie bardziej, bardziej bić go nie będę. Teraz już tylko liczyć na to, że ultrabole okażą się jednak skuteczne i, i w końcu złapiemy go. No, no już widzę, że nie będzie tak pięknie i szybko jak z Shiny Celebim, ale to, że Shiny Pokémon i to jeszcze Legendarny tak szybko się złapał, no aż dziwne, dziwne to dla mnie. No zobaczymy, Articuno, wierzę w ciebie, kumpel, że jednak nie będziesz taki aż tak zły i potworny, że jednak, jednak skusisz się zostać moim poksem, a jak nie, no to będę zbierał na, zbierał wiecie co, na masterki i jazda. Więcej to ja tutaj nie podziałam tak właściwie. No dawaj. Articuno, nie jesteś przecież taki zły, nawet jak nie mam żadnych uśpień, to i tak powinno pójść w miarę dobrze, prawda? Tak myślę. Chociaż widzę, że się mylę, że tak myślę. No ja cię kręcę. Ile? dwadzieścia siedem. Dobra, na niego spróbujemy jeszcze timer ballem. Może się uda. No Ultra Balli aż tak bardzo nie żałuję. Kiedyś je kupiłem, jak myślałem, że będę łapał nie wiadomo jak dużo Pokemonów. Ostatecznie nie łapałem ich aż tyle. Ale no, no nie no, przy tej walce to oczopląsu można dostać. I uszy pewnie bolą w słuchawkach, ale, ale no cóż. Jak trzeba, to trzeba. Słuchajcie, teraz to już dziesięć tylko Ultra Balli. dziesięć ostatnich i timerki. Timerki teoretycznie powinny dobrze działać, no bo ta walka już ma ileś tu rund, co nie? Ale ja dobrze wiem, że timery, timer bole nie zawsze niestety takie fajne. Brakuje mi tutaj takich boli jak w Insurgence. Chociaż z drugiej strony w Insurgence nie było, wiecie czego. E, masterków takich sobie do kupienia. Więc też było trudniej. Tutaj można zawsze przynajmniej kupić je. I to jest tylko, widzicie, ten Articuno pokazuje, że, że warto kupić. Okej, złapał się. Dzięki ci, Articuno, że na końcu jednak się pofatygowałeś i złapałeś. Dzięki, kumpel. O, ja cię kręcę. Dobra, ważne, że złapany, słuchajcie. Ważne, że złapany, że dzisiaj cztery legendy ogarnięte. Aż sam jestem pod wrażeniem samego siebie, jak mi to sprawnie poszło. E, kolejny odcinek, no to muszę się lepiej przygotować, no bo... A, przez chwilę myślałem, że coś tu jeszcze jest. Jacyś grubi ludzie. Aha, Body Slama ćwiczycie. E, to straszne, nie chciałbym zobaczyć dwóch takich grubych, którzy ćwiczą Body Slama na sobie. Nie, to, to absolutnie nie jest to, co bym chciał zobaczyć. Tu nie da się pływać, czyli na pewno nic tam więcej nie mam. No dobra ludzie, słuchajcie, bo jeżeli ja się nie mylę, to jakbym teraz chciał iść na wyspę piątą, Five Island, to okaże się, że dokładnie nie mam wystarczająco battle pointsów. Więc battle pointsów musimy sobie troszeczkę dorobić, nie martwcie się, zrobię to tak, żeby już mieć ich wystarczający zapas, żeby móc odwiedzić wszystkie wyspy. Przy okazji postaram się zarobić tyle, ile się da na te Master Balle. No i zaczynamy już takie prostsze łapanie legend. No, przekonamy się, ile jeszcze tych legendarnych Pokemonów możemy tu złapać. W każdym razie, kochani, to tyle na dzisiaj. Jeżeli wam się podobało, oczywiście zostawcie prawilną łapkę w górę, subskrybujcie kanał, kolejny odcinek już wkrótce. Tak więc to tyle na dziś, cześć i czołem i na razie. Hej!